Stoję w miejscu, w którym stały setki zadowolonych klientów. Za moimi plecami jest nowa Kia Sportage, czyli najchętniej kupowany S U V w Polsce w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Dzięki uprzejmości salonu Kia Plichta w Olsztynie przetestujemy dla Państwa ten samochód i opowiemy o naszych wrażeniach z jazdy. Czy faktycznie warto kupić Kia Sportage w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku? Zapraszam do testów. Kia Sportage to model, który zadebiutował na świecie już w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku, jednak prawdziwy boom przypada dopiero na czwartą generację modelu produkowanego w latach dwa tysiące szesnasty do dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Model Sportage to duży samochód, idealnie wpisujący się w obecną modę motoryzacyjną, która została zdominowana właśnie przez suwy. Kia Sportage pięć zadebiutowała na świecie pod koniec dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku i od razu stała się fenomenem sprzedażowym. Design samochodu nie był rewolucją, tylko ewolucją w kierunku nowych standardów. Sportage robił dobrze wszystko to, co zadecydowało o sukcesie sprzedażowym poprzednika. Był duży, przestronny, wygodny i w dobrej cenie. Do tego dochodzi jeszcze szereg rzeczy, którymi Sportage pięć znacznie przebił poprzednika, takich jak nowoczesność, ergonomia czy bogate wyposażenie. Ostatecznie Kia sprzedała trzydzieści pięć tysięcy egzemplarzy piątek w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, stając się tym samym liderem sprzedaży w segmencie S U V, wyprzedzając Dacia Duster i Hyundai'a Tucsona. Kia oferuje cztery wersje wyposażenia samochodu. Są to kolejno M, L, Business Line i G T Line. Wersja M może być wyposażona w silnik benzynowy jeden sześć T G T I o mocy stu pięćdziesięciu koni mechanicznych z sześciobiegową manualną skrzynią biegów lub Mild Hybrid o takiej samej mocy, jednak z siedmiobiegową dwustopniową przekładnią. Wszystkie wersje mogą być wyposażone w dużo mocniejsze jednostki, w tym plug-in hybrid o łącznej mocy dwustu sześćdziesięciu pięciu koni mechanicznych. W nasze ręce trafił model wersji Business Line wyposażony w silnik benzynowy hybrid o łącznej mocy dwustu trzydziestu koni mechanicznych, wyposażony w sześciobiegową automatyczną skrzynię biegów. Pierwsze zdanie na temat samochodu najczęściej wyrabia się po prostu do niego wsiadając. Kia Sportage pięć wydaje się samochodem wręcz idealnie dopasowanym do kierowcy. Pierwszy raz rozsiadając się w wygodnym fotelu, który swoją drogą jest ogrzewany i klimatyzowany, miałem wrażenie, jakbym jeździł tym autem całe życie.
Kia Sportage pięć w środku jest samochodem z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Widać to chociażby po dwunasto przecinek trzy calowych ekranach, które są swego rodzaju centrum dowodzenia autem. Samochód posiada wiele przydatnych funkcji, chociażby takich jak Kia Connect, która pozwala sparować komputer pokładowy ze smartfonem, czy mapy w czasie rzeczywistym ostrzegające nas przed utrudnieniami, remontami czy nawet radarami. Fotele kierowcy i pasażera, jak już wspomniałem, są podgrzewane i klimatyzowane, w dodatku regulowane w pięciu płaszczyznach w pełni elektronicznie. Podobnie zresztą jest z wielofunkcyjną kierownicą, która w testowanym przez nas egzemplarzu również była podgrzewana. W skrócie, kierowca może idealnie wpasować się w Sportage'a i nawet osoba słusznego wzrostu jak ja może czuć się w nim bardzo komfortowo, co nie zawsze jest regułą. Podobnie sprawa ma się z tyłu. Siadając za fotelem ustawionym pod samego siebie, miałem bardzo dużo miejsca zarówno na głowę, jak i nogi. Składana tylna kanapa bez żadnego problemu jest w stanie pomieścić trzy dorosłe osoby. Bagażnik, który ma pięćset dziewięćdziesiąt jeden litrów pojemności, mimo dość ciętego tyłu jest całkiem ładowny. Pod przesuwną podłogą znajdziemy koło zapasowe, zestaw narzędzi czy trójkąt ostrzegawczy. Dodatkowym smaczkiem jest możliwość rozłożenia tylnej kanapy z poziomu bagażnika, co znacznie ułatwia cały proces. Kia Sportage to duży samochód, który w zestawie z hybrydowym silnikiem waży sporo ponad dwie tony. Podczas jazdy na elektrycznym silniku auto jest wręcz zaskakująco zrywne i podczas startu ze skrzyżowania możemy zostawić stojące za nami auta daleko w tyle. Podczas korzystania z jednostki benzynowej jest nieco gorzej, jednak auto pod żadnym pozorem nie jest powolne. Podczas jazdy po obwodnicy Olsztyna ze stałą prędkością około stu dziesięciu kilometrów na godzinę udało nam się uzyskać wynik spalania w granicach siedmiu litrów na sto kilometrów. Jazda w miejskim korku, w dużej mierze na silniku elektrycznym, zmniejsza spalanie nawet do granic pięciu do pięciu i pół litra na sto kilometrów. Biorąc pod uwagę rozmiary i wagę auta, jest to znakomity wynik. Naszym zdaniem Kia Sportage pięć to doskonały samochód dla osób poszukujących uniwersalnego i rodzinnego auta. Sportage nadaje się zarówno do jazdy po mieście, parkowanie tym samochodem wyposażonym w kamerę i czujniki cofania nie jest żadnym wyzwaniem, jak i wyruszenie w dalszą trasę. Samochód fabrycznie ma siedemnaście centymetrów prześwitu, co sprawia, że wjechanie pod krawężnik czy jazda po polnej drodze nie stanowią dla niego żadnego wyzwania. Samochód z pozoru wyglądający na kolejnego suwa może sprawić kierowcy ogromną frajdę z jazdy, a nie jeden kierowca sportowego samochodu może się bardzo zdziwić, oglądając tył naszego Sportage'a po starcie na skrzyżowaniu.
Po kilku godzinach spędzonych z Kia Sportage nie dziwię się zupełnie, że to jest najlepiej sprzedawany S U V w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Ten samochód dobrze wygląda, dobrze jeździ, ma świetne wyposażenie i przyzwoitą cenę. Jego statystyki sprzedaży w ogóle nie dziwią. Jest to samochód wręcz, można powiedzieć, kompletny.